No dzień dobry, Darz Bór, witam ponownie w kolejnym odcinku, na kolejnym wyjściu. Dzisiaj znowu typowo nocne polowanie na dziki, no bo jak sami wiecie, taki mamy okres, jeżeli chodzi o polowaczkę. Pilnowanie zasiewów. Groch co prawda zaczyna powoli odchodzić, no bo już sami widzieliście, że zaczyna kiełkować, co nie znaczy, że tych dzików tam nie będzie, można się ich spodziewać jak najbardziej, ale powoli zaczynają się pojawiać ziemniaki, no i tylko czekać, aż zacznie być wsiewana kukurydza. Przyroda oszalała, ale co się dziwić, jak w ciągu dnia mamy 20 parę stopni, no i te noce ostatnie też są całkiem ciepłe, więc tylko czekać, aż rzepaki wybuchną tą żółcią, tym żółtym kolorem, no i ogólnie ta przyroda się obudzi do życia już tak na fulla, nie? Także nie przedłużając, idziemy w teren. Dzisiaj standardowo Browning w kalibrze 308 z Alpexem i z X-Hogiem jako doświetlaczem. Zresztą macie wszystko w opisie napisane. Noktowizja no to Alpex, a termowizja no to mamy Falcona z Hikmicro, nie? No, także nie przedłużając, zobaczymy w ogóle, jaki plan ja sobie dzisiaj obiorę, bo nie mam na razie żadnego planu. Widzimy się później. Mamy dziki. Sytuacja wygląda następująco. Przyjechałam na łowisko od strony w sumie granicy z drugim. No i stwierdziłam, że po prostu się wychylę, zobaczę, co tu się dzieje. No i na łowisku jednym widziałam jelenie, no i widziałam na środku pola dwa punkty. Stwierdziłam, że dobra, idę do tych dwóch punktów. Trochę trzeba będzie pochodzić, ale trudno, nie? No i teraz słuchajcie, zaczęłam podchodzić te dwa punkty na tym środku pola i spojrzałam w lewo i mamy wataszkę, kilkanaście sztuk i to są na pewno dziki i to są na pewno przelatki, bo się ganiają cały czas i buchtują sobie tutaj, no kawał do przejścia mam.
No ale co? Trzeba się przepisać teraz i zasuwać do nich, nie? Dopóki się nie rozmyślą. Także mam nadzieję, że uda się je podejść. Wiatr mamy trochę niekorzystny, więc trzeba będzie takie delikatne zalatuj zrobić. One też tak się kręcą, widzę, tu się ganiają, tu schodzą w stronę takiej, tutaj jest taki stawek, bajorko, jak zwał, tak zwał. Woda na środku pola i to obrosło krzakami po prostu i takie bagno trochę się zrobiło. I one tak trochę w tą stronę zmierzają, więc trzeba będzie spiąć 4 litery i tutaj szybko do nich zasuwać. Także plan jest taki, że przepisuję się na to łowisko obok, na którym te dziki są. No i zasuwamy i mam nadzieję, że się uda. Wataha jest całkiem fajna, więc mam nadzieję, że w końcu się coś uda strzelić, nie? Także widzimy się później. Uciekam.
No i co? Strzeliłam dzika. Udało się strzelić dzika. Fajny podchód. Dosyć szybko musiałam zasuwać, ale też w miarę cicho. I powiem szczerze, że już żałuję, że nie wzięłam tych kaloszy. No bo buty mokre. Ale no dzika strzeliłam, dzik leży. Czaiłam się jeszcze, myślałam o tym, żeby strzelać do drugiego, ale po strzale one się wzbiły w taką kupę, odwróciły się do mnie w taki sposób, że nie byłam w stanie wybrać cokolwiek i oddać strzału, więc zeszły sobie tutaj na taki młodnik, nie? Bez strzału. Więc co? Dzik strzelany, no nie idealnie do boku, ale sytuacja tego wymagała, bo tak jak widzieliście, on szedł w moją stronę i już łeb podniósł i stwierdził, że coś mu nagle przestaje pasować, więc trzeba było, że tak powiem, go strzelać. A reszta zaczęła po prostu schodzić i była na zielonym, nie? A on się do mnie zbliżał, no to wiadomo, że decyzja była prosta. Dziki były równe, tak jak widzieliście, one się gryzły, ganiały, było je naprawdę bardzo dobrze słychać. Szkoda, że nie udało się tego nagrać. Myślałam, czy to wilki, czy psy. No i po moim strzale padł gdzieś w łowiskach obok też jeszcze jeden strzał, więc pewnie też jakiś dzik leży, nie? Dobra, do dzika sobie zaraz pójdziemy. Teraz trzeba będzie jeszcze pójść po samochód, bo samochód jest na końcu pola. No i oczywiście uhonorować dzika i obrobić, nie? Mamy tutaj strefę niebieską, więc wszelkie zasady bioasekuracji. Wiadomo, że płyn do dezynfekcji, rękawiczki, patrochy i narogi do worka, no i wszystko, co tam z tym związane. Próbka krwi też musi zostać pobrana, nie? Na badania w kierunku ASF, czyli afrykańskiego pomoru świń. No, także tyle. Zabieram się do roboty. Szczęśliwa jestem, bo no cóż, miał być szalony początek sezonu, a różne rzeczy, że tak powiem, się złożyły na to, że człowiek na te polowania jeździł, ale cały czas gdzieś tam po prostu te dziki albo były, ale były to lochy z warchlakami, albo nie udawało się ich podejść, bo dostawały na przykład wiatru albo coś. No ostatnio też jeździłam, to praktycznie było pusto, były same sarny i zające.
No i dzisiaj też w sumie lochę z warchlakami widziałam, jak przejeżdżałam samochodem na grochu. Co prawda te grochy już pokiełkowały, więc w miarę się to uspokoiło, aczkolwiek no też bywa różnie, jak życie pokazuje, nie? A za chwilę się zaczną ziemniaki i kukurydza, zresztą sami doskonale wiecie. No, także czas się wziąć do roboty, do pracy, do oprawiania tuszy, do punktu punktu przetrzymywania tusz, o tak. No i co? I za kilka godzin pobudka, nie? I do roboty. Dobra, widzimy się później, jak już się ogarnę. Dobra, już kawałek sobie przeszłam. No mówię, zaczynam żałować, że nie wzięłam tych kaloszy, ale okej. No to takie w sumie nie wiadomo co. Ziemniaki po ziemniakach. No ziemniaki to pewnie tu jeszcze zostały, jakby się dogrzebał. Więc ja się nie dziwię, że te dziki tu są. No to nasz dziczek, moi mili państwo. Tutaj, że tak powiem, miał kontakt z ziemią. Już. I oto on. Oto on. Fajny przelatek. Strzał, proszę bardzo, na łopatkę. Aczkolwiek mówię, nie stał idealnie. Kurczę, myślałam, że mniejszy będzie. No ale przelat. Nie stał idealnie bokiem, więc taki trochę kulawy sztych. Ale leży. I męski, żeby nie było, nie? Chociaż tutaj to, jak one wszystkie, że tak powiem, równe i się ganiają, no to wiadomo, że przelaty. Aczkolwiek sami wiecie, że... Czekajcie, ja się to przewinę. Że w dzisiejszych... Weź to ogarnij teraz. W dzisiejszych czasach to nawet potrafią być zaproszone lochy, które mają 30 kg, po wypatroszeniu oczywiście. A nie powinny być takie zaproszone wtedy. No ale co? Dostępność pożywienia cały czas, ruja kilka razy w roku. Możliwość rozrodu już dosyć szybko. No i to, że te młode samce też biorą czynnie udział, nie? W tej huczce. Więc takie różne dziwne rzeczy się dzieją, gdzie tak jak pamiętam, jak się uczyłam, to do egzaminu na myśliwego, na uprawnienia podstawowe do wykonywania polowania, no to tam zdolność do rozrodu do tam wieku 3-4 lat dopiero dziki. A teraz co? W sumie przelatek, nie? I już potrafią być zaproszone, potrafią normalnie widać, że mają wyciągnięte, odciągnięte sutki i że na przykład wyprowadza takiego jednego małego gargamela ze sobą, nie? Także też trzeba na to uważać. Także, no, dobra, idę po auto teraz, także widzimy się później.
No i cóż, moi mili Państwo, dzik oddany do punktu skupu, a w sumie bardziej do punktu przechowywania tusz. No i teraz pozostaje czekać na wynik badania w kierunku ASF. Dzik 45 kg, jeżeli chodzi o tuszę po wypatroszeniu. Także całkiem fajny przelatek. Tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego. Darz Bór.